Witam serdecznie. Mówimy o historii Izraela i Palestyny, o konflikcie między Izraelczykami i Palestyńczykami. Ale żeby zrozumieć ten współczesny, musimy zrozumieć najpierw historię. Dlatego cofamy się nieco do czasów zamierzchłych, mianowicie 100 lat wstecz. I ostatnio powiedzieliśmy sobie o pierwszej alii, czyli migracji Żydów do Palestyny, a dzisiaj o człowieku, który nie tylko tę migrację wzmocnił, ale stworzył nową ideę, może ideologię. Stworzył syjonizm. Dziś mówimy o Teodorze Herzlu. Zapraszam. Zanim czołóweczka i gadanko, to jeżeli podoba Wam się moja twórczość, moje podcasty, zapraszam, żeby polubić ten odcinek i zasubskrybować mój kanał. Jedziemy dalej. Tak, mówiliśmy sobie o pierwszej alii migracji, która miała miejsce na przełomie XIX i XX wieku. Ale w tym samym czasie w Europie kształtował się już nieco na nowo ruch syjonistyczny, już bardziej w swojej hierarchicznej i normatywnej formie. Zapoczątkowała go postać, która jest niesamowicie ważna dla państwa Izrael i dla ruchu syjonistycznego. Mówimy tutaj o Teodorze Herzlu. Był to austriacki Żyd, urodził się w 1860 roku w Budapeszcie, czyli współczesne Węgry. Dziennikarz i dramaturg, w swojej historii, w swojej tożsamości oderwany od tradycji judaizmu, czyli był Żydem niemieckojęzycznym, zasymilowanym. Zasymilowany, czyli wtopiony w tą kulturę danej nacji, w tym przypadku nacji niemieckiej, grupy etnicznej niemieckojęzycznej. W przypadku polskich Żydów często mówi się o zasymilowanych Żydach i tak naprawdę wielu Żydów przed II wojną światową mieszkających na ziemiach polskich, w polskim państwie w drugiej RP, to byli Żydzi zasymilowani, czyli mówiący po polsku, znający polską historię, kulturę, którzy nazywali siebie Polakami. Ale wracamy do Teodora Herzla. Ważnym wydarzeniem, takim przełomowym w jego życiu był rok 1894, kiedy doszło do ujawnienia tak zwanej afery Dreyfusa. I Teodor Herzl jako dziennikarz śledzi tą aferę. Alfred Dreyfus był francuskim kapitanem we francuskim wojsku i został oskarżony o zdradę narodową na rzecz Niemców.
Jak się łatwo domyślić, ze względu na swoje pochodzenie został oskarżony właśnie o działanie na szkodę państwa, co rozpętało ogromną falę antysemityzmu we Francji. Został oskarżony i skazany, zdegradowany wojskowo, a następnie zesłany poza granice państwa. Sprawa ta wywołała ogromny wstrząs, szczególnie w życiu młodego austriackiego Żyda Teodora Herzla. I Herzl stwierdza wtedy, że ta pełna asymilacja, czyli wtopienie się w dany naród, nie jest możliwa. Herzl po prostu widział, że ruchy narodowe w Austro-Węgrach, w jego rodzimym państwie, narastają i są coraz silniejsze. I uznał wtedy, że Żydzi muszą doświadczyć dokładnie tego samego. Muszą doświadczyć silnego ruchu narodowego, które wcześniej kształtowały się w Europie od czasów wiosny ludów. I w 1896 Herzl popełnia taką broszurę Der Judenstaat, czyli państwo Żydów, w którym uznaje, że przyczyną antysemityzmu europejskiego jest emancypacja, czyli to wtopienie w kulturę europejską, kulturę danego narodu. Dla Europejczyków Żydzi są zagrożeniem, dlatego że są zagrożeniem dla chrześcijańskiej klasy średniej, dla chrześcijańskiego mieszczaństwa w Europie. Dlatego Herzl uznał, że utworzenie państwa dla Żydów jest rozwiązaniem sprawy żydowskiej w Europie. Czy nie brzmi to nieco podobnie do innego znanego nam historycznie sformułowania? Rozwiązanie sprawy żydowskiej. Tak, tego samego sformułowania użył później Adolf Hitler, tylko było to ostateczne rozwiązanie sprawy żydowskiej. Natomiast Herzl uważał, że problemy żydowskie mają zostać rozwiązane przez stworzenie państwa żydowskiego. Gdzie ono miało istnieć? O tym za chwilę. Wśród wielu pomysłów na stworzenie państwa żydowskiego, które przecież od wielu wieków nie istniało, Herzl miał bardzo ciekawą wizję. Chciał stworzyć państwo, które musi zostać najpierw uznane na świecie przez inne kraje. Później już dołączył do tego takie elementy jak rozwój społeczny przez technologię. To państwo również nie miało mieć znaczenia w perspektywie geograficznej, to znaczy ono miało po prostu powstać. Lokalizacja nie była najważniejsza. Ale droga do stworzenia tego państwa to była droga negocjacji dyplomatycznych z innymi państwami, a generalnie chodziło o największe mocarstwa, które później stwierdzą, państwo żydowskie ma prawo istnieć. I droga do tego była najpierw drogą porozumień wewnątrz żydowskich. Wspomnieliśmy sobie o roku 1884 i tak zwanej Katowic Conference, czyli konferencji katowickiej. Było to zebranie delegatów, miłośników Syjonu, tak to się pięknie nazywało, Chovevei Sion. Dowodził nimi wtedy Leon Pinsker.
I oni sobie w XIX wieku, wtedy jeszcze w 1984 roku, zdecydowali o powstaniu pierwszych osad żydowskich w Palestynie na terytorium Imperium Osmańskiego. Ale w 1897 roku, już pod przywództwem Teodora Herzla, dochodzi do Kongresu Syjonistycznego w Bazylei, gdzie zostaje utworzona organizacja syjonistyczna i to od tego momentu ta organizacja będzie wiodła Żydów z całej Europy, a potem z całego świata do tej idei syjonistycznej i do tworzenia państwa żydowskiego. Oczywiście Żydzi byli bardzo mocno przywiązani do swojej tożsamości, do mesjanizmu i do Erec Izrael, czyli ziemi Izraela, która była lokalizowana w Palestynie na terytorium Imperium Osmańskiego. Drugim ważnym imperium ówczesnych wieków było Imperium Brytyjskie. W związku z tym Herzl chciał stworzyć to państwo żydowskie na drodze porozumień z Anglikami i z Turkami. I w tym pierwszym okresie syjonistycznym 1897 do 1904 Herzl podejmuje taką próbę nawiązania relacji z tymi państwami, które pomogą, a potem w konsekwencji zaakceptują to nowo zaistniałe państwo żydowskie. I w 1903 roku rząd brytyjski wyszedł z taką propozycją, a że miał mnóstwo kolonii, to zaproponował Żydom teren w Ugandzie, czyli w środkowej Afryce. I był to teren dla prześladowanych Żydów z Rosji. Ci, którzy byli prześladowani, mieli prawo wtedy do tej Ugandy wyjechać. I projekt został przedstawiony już na VI Kongresie Syjonistycznym, ale większości Żydów niestety ten kierunek się nie spodobał. Mimo wszystko część z nich, taka delegacja wyjechała do tej Ugandy. Również Uganda nie spełniła ich oczekiwań, nie tego sobie do końca, nie to sobie wyobrażali. Na zakończenie tego kongresu syjonistycznego odśpiewali piękną pieśń Neftalego Herca Imbera, który pochodził z Polski, na melodii ludowej Hatikwa. I ta pieśń stanie się później hymnem państwa Izrael, kiedy ono powstanie w 1948 roku. Bardzo ważnym elementem jest podkreślanie tej tęsknoty za Syjonem, czyli za świętą górą w Jerozolimie, jakkolwiek byśmy ją lokalizowali. Tęsknoty za Syjonem, za Jerozolimą. I ta demonstracja niezgody na Ugandę była podkreślona też właśnie w tym hymnie ruchu syjonistycznego, który, tak jak powiedziałem, obecnie jest hymnem Izraela. Bardzo ciekawe jest to, że idea syjonistyczna rodziła się raczej wśród Żydów sekularyzowanych, zasymilowanych, raczej mniej religijnych. Ci Żydzi ortodoksyjni, religijni, Nie akceptowali ruchu syjonistycznego, zresztą nie akceptują go do dzisiaj. I jednymi z większych <laughs> przeciwników powstania państwa Izrael i jego istnienia dzisiaj są często Żydzi ortodoksyjni. Oni uważają, że państwo, Królestwo Izraela przywróci Mesjasz, a nie Teodor Herzl i organizacja syjonistyczna. W tej idei syjonistycznej bardzo ważne było też pojęcie tak zwanego nowego Żyda. No bo kim był stary Żyd? Stary Żyd urodził się w Polsce, w Rosji, w Niemczech, we Francji, w Europie, no ewentualnie w Stanach Zjednoczonych albo w innych częściach globu. Nowy Żyd miał być urodzony w Erec, Erec Izrael. Więc syjonizm bardzo mocno odcina się od diaspory, od tej przestrzeni, gdzie przez wieki Żydzi mieszkali. Syjonizm wchodzi do ziemi Izraela i już odcina się od tego, co sprawiło, że mogli do tej ziemi wejść na nowo. Teodor Herzl spodziewał się, że semickie ludy, narody, które mieszkały w Imperium Osmańskim, z taką nadzieją i otwartością przyjmą semickich przecież też Żydów jako źródło postępu, ci, którzy przynoszą naukę, wiedzę z Europy i jako bratni naród. I faktycznie na początku nie było tego sprzeciwu, którego jesteśmy świadkami dzisiaj. Natomiast w ciągu kolejnych lat i wchodzenia w ten konflikt różnych innych imperiów, ten spór między bratnimi narodami zaczął narastać. Kiedy Teodor Herzl umrze, syjonizm nieco się podzieli, jak wiele ruchów takich politycznych. I właśnie częścią pierwszą będzie syjonizm polityczny, który będzie próbował dyplomatycznie współpracować z rządami światowymi i jego osiągnięciem w zasadzie w 1917 będzie deklaracja Balfoura. Ale innym kierunkiem był syjonizm praktyczny, który próbował za pomocą środków finansowych powolnie infiltrować Żydów do Palestyny, tworzyć tam struktury ekonomiczne, społeczne, kulturowe, tworzyć osiedla żydowskie, więc poza tym kierunkiem dyplomatycznym istniały kolejne fale migracji. Pojawiły się też inne projekty osadnicze, między innymi Imperium Osmańskie, które nie chciało do końca tych Żydów na terenie Palestyny, zaproponowało swoje opcje. I sułtan Abdul Hamid zaproponował w 1902 roku, żeby Żydzi zostali jego poddanymi, ale jeszcze nie określił, jaka to będzie część jego imperium. Wielka Brytania sugerowała może swoją kolonię na Cyprze, no ale okazało się, że skoro tam mieszkają Grecy i Turcy, to już może być pewne napięcie, więc Cypr nie został uznany za taki element dla Żydów. Więc Wielka Brytania zaproponowała inną lokalizację, Al-Arish w Egipcie, ale kiedy Żydzi o tym usłyszeli, Ocenili ten teren za zbyt pustynny, więc to też odpadło. Powiedzieliśmy sobie o Ugandzie, to był teren niedaleko Nairobi, w dzisiejszej Kenii, ale ta opcja też odpadła. W 1904 roku Teodor Herzl umiera i w swoim pamiętniku napisał takie bardzo ciekawe słowa. Gdybym miał podsumować jednym zdaniem kongres w Bazylei, bacząc, by nie wypowiedzieć go publicznie, brzmiałoby ono następująco. W Bazylei stworzyłem żydowskie państwo. Gdybym wyrzekł to dzisiaj publicznie, odpowiedziałby mi gromki śmiech. Być może za 5 lat, a na pewno za 50, wszyscy to zrozumieją. Po 51 latach powstało państwo żydowskie w Palestynie, państwo Izrael. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego podcastu, zapraszam na kolejne. Subskrybujcie, polubcie ten filmik, zapraszam Was do mediów społecznościowych i trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia.